Uwierzyła Pani w te pseudonaukowe brednie. Nie docenia mnie Pan. Dała się Pani oszukać. Jest ktoś, kto może potwierdzić moje słowa. Kto? Ksiądz Anselmo Vidal. Przykro mi. Ale co się stało? Nie rozumiem. Doktor dręczył mnie pytaniami, bo chciał ci pomóc. Nie wytrzymałam. Nie mogłam tego znieść. Jak zginęła twoja siostra? W końcu i została sama. Miała dwóch, a teraz nie ma żadnego. Jak to mówią, bez kozy i bez mleka. Leopardo jej szuka. Przyjechał za nią. Ale gdzie on jest, bo tu go nie było. Ojciec Anselmo spodziewa się jego wizyty. Wkrótce się zjawi. O ile nie wrócił do haciendy. A co się stanie, kiedy ją spotka? Myślisz, że ona go... Uważaj, o wilku mowa. Cześć. Co dobrego, malisiu? Co z się? Śpi jak aniołek. A ja przerwałam próbę, żeby się nim zająć. Zaraz zacznie płakać, bo będzie głodny. Zajrzę do niego. Są jakieś dobre wieści? Dziś przesłuchują Rosillo, siostrę Juana Miguela. Może nawet w tej chwili. Jeśli ta kobieta trafi do więzienia, doktor Sandromat będzie wolny. Co wtedy zrobisz? Jaki wpływ wywarła na ciebie śmierć siostry? Jaki miałaś w niej udział? Ty też? Tylko pytam. Doktor Soto twierdzi, że to przyczyna Twojej choroby. Powiedział straszne rzeczy. Zranił mnie. Dlaczego nie chcesz o tym mówić? Bo to boli. Muszę wiedzieć. Nie oskarżaj mnie. Nikt Cię nie oskarża, ale chcę znać prawdę. Ten doktor mnie zdenerwował. Mnie jednak ufasz. To dlaczego nie chcesz mówić? Na litość boską. Co chcesz utrzymać w tajemnicy? Powiedz. Nie mogę. Nie mogę. Panie i brat zjawiliście się na miejscu zdarzenia w kilka minut po zabójstwie. Tak. Co zastaliście? Była tam Iwet. Na podłodze leżała moja bratowa. Kiedy mówi pani Iwet, ma na myśli pannę silwę? Nie. To dwie różne osoby. Czy to w tym momencie zapukała matka ofiary? Tak, otworzyłam jej. Zapytała panią, co się stało? Tak. I co pani odpowiedziała? Że nie mogę mówić. Dlaczego? Bo byłam oszołomiona. Nie dlatego, że brat o to prosił? Tak prosił, żebym nic nie mówiła o Neli. Nie mam więcej pytań. Potwierdziły się dwa punkty oskarżenia. Po pierwsze, panna Blanka dokonała zabójstwa. I po drugie, dr Juan Miguel San Roman ją krył. Oskarżona nie cierpi na rozwojenie jaźni. Jest zabójczynią. Esta mujer jest una i una A Rosillo? Jest smutna. Nie musimy się bawić, bo wiem, że nie masz ochoty. Dokończymy zatem bajkę o Syrence. Na czym stanęłam? Książę zabrał Syrenkę do pałacu i miał spełnić wszystkie jej życzenia. I tak się stało. Syrenka żyła szczęśliwa. Towarzyszyła księciu podczas spacerów, na balach, ale tak jak ostrzegała wiedźma, szybko się męczyła i bolały ją nogi. Pewnego dnia jednak przybyła kobieta, która miała poślubić księcia. Ożenił się z inną? Tak. Kiedyś to rodzice decydowali, kogo poślubią ich dzieci. I co się stało? Książę ożenił się i Syrenka bardzo cierpiała. Pewnego dnia podczas rejsu żaglowcem zapragnęła rzucić się do wody. Chciała zamienić się w morską pianę i rozpłynąć w morzu, w którym się urodziła. Ale nagle pojawiło się jej pięć sióstr i powstrzymały ją. I nie zrobiła tego? Nie. Została sama w ciemnościach, aż nagle otoczyły ją światła i usłyszała głosy wołające: Syrenko chodź z nami! Znalazła się w niebie, skąd zobaczyła statek księcia i zrozumiała, że powinna o nim zapomnieć. Płakała i płakała. Wróżki powiedziały, że jej łzy zamienią się w poranną rosę, która napoi kwiaty na całej ziemi. I tak się stało. Od tamtej pory syrenka mieszkała z wróżkami w niebie. Pewnego dnia zapomniała o księciu i znowu była szczęśliwa. Szkoda, że nie wyszła za księcia. To niemożliwe, bo domem syrenki było morze, ale trafiła do nieba i jej cierpienia się skończyły. Tak dzieje się ze wszystkimi, którzy tam idą? Tak. Oby nasi ukochani też tam trafili i byli szczęśliwi. Piękna bajka. Ciekawe, jaka będzie następna. Mój skarbie. Nareszcie wróciłeś. Czekałam na ciebie. Jak ci poszło w sądzie? Dałam sobie radę, choć prokurator to dureń. Dawał do zrozumienia, że jestem głupią dziewczynką, która nic nie robi. Ale odparłam, że mam do powiedzenia ważne rzeczy i właśnie dlatego przyszłam do sądu. Broniłam ciebie i Blanki z całych sił. Dzięki siostrzyczko. Przesłuchiwali mnie prokurator i adwokat Onali. Byli podli. Ale przesłucha mnie jeszcze obrońca, a wtedy powiem, co zechcę. I seguramente él me va a Co ci jest? Jakieś kłopoty? Byłem u Blanki. Nie była na rozprawie. Podobno źle się czuła. Co się stało? Martwi mnie. Może jej się pogorszyć? Chodzi o coś innego. O co? Blanka miała siostrę. Ta choroba ma z tym związek. Siostra zmarła. W jakich okolicznościach? Blanka nie chce powiedzieć. Kiedy doktor Soto ją zapytał, wpadła w histerię. Ja też z niej nic nie wydobyłem, co budzi moje najgorsze obawy. Jakie? Że Viviana nie była pierwszą ofiarą Blanki. Wkułam wszystko na blachę. Kłopot w tym, że mam grać grzeczną panienkę, co dla mnie nie jest łatwe. Co mówi Amador? Jest zadowolony, ale poprawia mnie, ilekroć mówię po swojemu. Stresujesz się? Nie, bo pokazuje mi, jak mam grać. A gdy przekręcę jakieś słowo, to wymawia je prawidłowo. Chyba najtrudniej udawać kulawą. Nie mam z tym kłopotu. Gra w tej sztuce będzie dla mnie najlepszą szkołą. Masz zapał. Dlaczego posmutniałaś? to Wiesz kogo spotkałam jadąc na próbę? Nie. Kogo? Juana Miguela.